Siema kochani, dzisiaj pokażę wam, zademonstruję dwie pary słuchawek. Jednej firmy Sylwer, druga firmy JBL. I teraz, uwaga, proszę bardzo. Te, jak widać, niestety obawiam się, że na karczycho 4-4 będzie problem. No, wiecie, ponieważ są mega sztywne, więc wypadałoby trochę chyba w tym przypadku żelu, nie? No cóż, taka sytuacja. I ja wam pierwsze zademonstruję, jak one działają, a potem na spokojnie wam opowiem, tak? Właśnie. Więc teraz wezmę od ciebie telefon i włączysz muzykę.
Mhm. Mhm.
I przede wszystkim proszę, skupcie się na tym dźwięku, tak?
A włączyłeś słuchawki?
A ja włączę słuchawki. A jak będę pokazywał niebo, to znaczy, że przybliżam słuchawki do mikrofonu, żebyście słyszeli, jak to działa mniej więcej, jak się ma przy uszach. Właśnie próbuję je włączyć. Na dole, prawda?
Na górze.
Na górze. A, no tak. Wow, jaki dźwięk. O, w nocy bym się wystraszył chyba. Yo, yo. Dobra. Teraz.
Wchodzimy na antenę.
No, jedź na dzielnicę. Dzida, wszystkie laski wasze.
Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów co chcesz, a ja i tak wiem swoje. Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie.
Okej, wyłącz. Teraz, kochani, pokażę wam drugie słuchawki. Weź na chwilkę telefon do mnie i pokażę, jak one wyglądają.
Mhm.
Tak. Ja wam wszystko potem opowiem, tak? Jak mniej więcej działają. Włączam. Piękny, przyjemny dźwięk. Elastyczne w ogóle są te słuchawki. Sylwer. Naprawdę fajnie ktoś pomyślał, fajnie zrobił. Na każde karczycho pasują. Fajnie, idealnie leżą. Są delikatne. No i uwaga, teraz, kochani, usłyszycie dźwięk. Poproszę telefon. Dajesz, bubu.
Mhm.
Wchodzimy na scenę.
Wchodzimy na antenę.
Chodzę dziś znów,
I słychać tak, jak się ma na uszach.
za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów co chcesz, a ja i tak wiem swoje. Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz.
Chodzi dziś znów tobie po głowie, lajka mi dałeś, tupet masz, nie powiem. <laughs> Dobra, wyłącz, dzięki. No, to ja ci dziękuję w takim razie za pomoc, a ja się teraz opowiem w słuchawkach. Proszę, możesz wziąć jedno i drugie. I teraz tak, moi drodzy. Pierwsze, JBL-a są sztywne. Mają po boku cztery przyciski. Na górze do włączania, drugi, trzeci, idąc w dół, następnie do przewijania i ściszania, podgłaśniania, następnie dolny do łączenia się z kontaktem. Na przykład jak go naciśniecie, połączycie się z pierwszym kontaktem z brzegu. Dalej, możecie też odebrać oczywiście rozmowę telefoniczną, tak? Jeżeli ktoś do Was zadzwoni. Fajna sprawa, jak nawet ma się osobę niepełnosprawną. Fajna sprawa, gdy nawet jest osoba starsza i ma przy sobie, zamiast szukać na telefonie, gdzie dużo starszych ludzi boi się tak naprawdę, tak? No to w tym przypadku wiadomo, że naciska przycisk, łączy się powiedzmy z daną osobą, tak? Ja zostaję przy swoich, które dostałem w prezencie, za co bardzo koledze w ogóle przy okazji dziękuję. Marzyłem o nich od 1 czerwca, no i okazało się, że tak naprawdę, słuchajcie, miałem sobie kupić, ale mówię później, później, no i kolega sprezentował mi 1 lipca. Mimo że nawet nie wiedział, że o nich marzę. Zobaczcie, jak to los pokierowano. On wybrałem JBL, tak mu palec jakoś wszedł na zatwierdzenie, że zatwierdził te słuchawki. No i mówi do mnie, kurczę, wiesz co, chciałem jedne, a zamówiłem niechcący drugie. Ja mówię, o! On mówi, chcesz? Ja mówię, no ja zawsze chciałem, nawet ci zapłacę później. On do mnie, przestań, spoko, masz ode mnie w prezencie. Także marzenia się spełniają, przy okazji pokazuję. Działanie. Jedne i drugie wyłączają się po paru minutach, jak się ich nie używa. Nawet chyba w tym samym czasie, bo raz leżały koło siebie i jedne i drugie zgasły.
Następnie działanie 6 godzin. Bluetooth chyba czwórka, bo około 10 metrów jak się przejdzie, to do 10 metrów słychać muzykę. Teraz ten tak zwany szajsik tani, który sobie zostawiam, nie tylko jako prezent, bo naprawdę dźwięk uważam, że jest fajny. Nie potrzebuję, żeby na zewnątrz mi działały głośniki, bo tak naprawdę ja nawet jeżeli jadę na rowerze, czy ktoś z was, czy cokolwiek, to nie potrzebuję wszystkich dookoła absorbować, bo ja se słucham muzyki, bo ja jestem yo-yo. Tylko w tym przypadku wiadomo, że ja chcę mieć głos ukierunkowany do siebie, przekaz, tak? Do oglądania filmów też są spoko, naprawdę, więc ja polecam. JBL, no mówię, no słuchajcie, aha, od zewnątrz ma coś takiego, że to taki meszek, więc na pewno się łatwo brudzą, nie? Pod tym względem. Ma na boku przyciski. Silver ma przyciski od strony zewnętrznej po lewej stronie i wszystko jest jakby w gumie, więc chyba są wodoodporne. A w nich nawet jest do USB schowany schowany jest wejście, zasłonięte gumą. Więc no właśnie. JBL-a kolega osobiście zwraca z powrotem do firmy, tak? I chyba też sobie kupi takie same jak ja. Cena od 600 zł obecnie na 2020. Dzisiaj jest 17 lipiec. No właśnie. Także mówię, no chcecie być fajni na dzielnicy, zakładacie dresiki, bierzecie JBL-a, Dzida, wszystkie laski wasze, nie? Yo, yo, jest imprezka. No bo w tym przypadku, jak się nie ma głośnika, ma się to nawet na szyi, mając nawet bagaże, to na to, żeby gdzieś tam na polanie czy gdzieś sobie głośniej słuchać w miarę muzyki, to spoko, fajne. Mówię, to kwestia, co kto chce i czego oczekuje, tak, od słuchawek. Można by było rzec, że JBL jest bardziej dwufunkcyjny, bo i można samemu dla siebie słuchać głośnej muzyki, mając na karczychu, a można też nawet puścić po prostu na stole położyć, czy na samochodzie i też będzie fajny dźwięk, nie? No właśnie, mając dużo bagaży, czy pod namiot. No właśnie, to już kwestia gustu. Ja przede wszystkim gorąco pozdrawiam moich ulubionych obecnie youtuberów, którzy też są szaleni jako osoby niewidome. Tutaj w tym Lekret, który, słuchajcie, nie dość, że facet nie widzi od jakiegoś czasu, szyje sam paski, szyje sam tak zwane, jak to się nazywa, Wallet, portfele, <laughs> przepraszam. Poza tym robi nadruki. Także chcę rozszerzyć, chcę dokupywać literki, cyferki i chcę właśnie zrobić z nadrukami, czy nawet firmę, czy nawet czegoś, czyjegoś kanału, jakby ktoś sobie życzył. Fajna sprawa. Też podpowiedziałem mu, żeby robił bryloczki z logo, więc cieszę się, Łukasz, działaj chłopaku. Jeszcze mam takich dwóch ulubionych youtuberów niewidomych. Ja wam w komentarzu podam poniżej, tak? Generalnie. <clears throat> Jeden dorosły facet, ogólnie Polak, ale z taką fajną, śmieszną wymową. Obcojęzyczną, zauważycie sami. I młody dzieciak, który ma 14 lat, jak wpiszecie Pralka Lusia, to po prostu Berkesz, tak się nazywa, on jest niesamowity, ma 14 lat, on przypomina, słuchajcie, mi jak byłem w jego wieku i nawet powiedziałem do chłopaków, do Łukasza i Andrzejka, że on nas przebije, po prostu on teraz jest szalony i jak tak dalej będzie, jak tak dalej będzie się cieszył życiem i go ludzie nie zniszczą przez to, że jest radosny, pogodny, wesoły, a będzie miał charakter, to on nas przebije i tak trzymaj młody, naprawdę. Co do głośniczka tego Nextpix, tych głośników, to będziesz młody zadowolony, naprawdę. Ja was serdecznie pozdrawiam, miłego dnia i do kontaktu.
Zamknąłem ją w samochodzie.
Dobrze.
Zamkniesz bramkę na ten.
Tak, Robercik, chciałem jak włączyć kamerę, bo nie mogę.
Wyłączyć?
Tak.
Już.